Dzień kolejny, słuchajcie, ponieważ no, muszę przyznać, że parę ładnych godzin tutaj spędziłem, żeby to wykonać. Na tyle dużo, że jedna z kart już padła zupełnie. 2 razy 128 giga było nagrane, słuchajcie. Jak widzicie, plątanina kabli. To jest naprawdę dla mnie szokujące. Jak na takiej małej płytce drukowanej z trzech stron wszystkie porty są zapełnione. Tych gniazd jest tutaj naprawdę sporo. Ale najważniejsze, czy po tej mojej pracy, czy to działa, czy nie działa, nie? To co? Odpalamy. Zobaczę tylko, tutaj wtyczki są, tutaj wtyczki są. Świetną rzeczą jest ten demontowalny panel kontrolny. To jest fajna sprawa. Jesteśmy to w stanie sobie ustawić w dowolnym miejscu, tam gdzie nam pasuje. Pomysł, super, strzał w dziesiątkę. Magnetyczne mocowanie tutaj z przodu. Wklikujemy się po ustawieniu. Naprawdę dobrze przemyślane. Dobra, odpalamy i zobaczymy.
Wentylator ruszył jeden, drugi i turbina. Wyświetlacz włączony, więc wszystko działa, słuchajcie. Ja tutaj tylko sprawdzę, żeby jakieś przewody nie wchodziły gdzieś tutaj w mechanizmy. Oczywiście te przewody, które teraz widzicie, jest na razie bajzel, ponieważ jeszcze nie jest założony oplot na kable. Jest tego oplotu, słuchajcie, bardzo dużo, naprawdę parę ładnych metrów, więc tutaj jest się w stanie zrobić porządek z tym wszystkim. Są też takie łączniki do przykręcenia do profilu. Są też, jest taki element do przyklejenia, więc z tym się nie boję. Będzie zrobione tak, jak należy. W takim razie przeklikam się, tutaj troszeczkę widzę, menu jest inne niż... Nie no, prawie to samo. Auto Home. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj nie wciągnę tych przewodów. Jedziemy. Jedna oś, druga oś. I teraz ZK schodzi w dół jeszcze. Czyli jest dobrze. To jest najmilsze, słuchajcie, uczucie, kiedy spędzicie ileś godzin, odpalacie tą elektronikę i czy to będzie działać, czy nie będzie działać. Jeszcze chwila. Ostatnia krańcówka tutaj na dole osi Z. Zrobił jeden klik, pomiar. No i teraz schodzi dokładnie. Gotowe. To żyje, jak to się mówi. Ale wyłączam.
Ponieważ na tym skończymy, słuchajcie, ten film. Ten odcinek o Anet A8 Plus. Teraz dajcie mi się trochę nią pobawić. Porobię sobie tutaj jakieś testy i wrócimy. Już wrócę z kolejnym filmem do Was, kiedy chwilę na niej popracuję. Oczywiście te oploty też wykonam, więc ona będzie już uzbrojona i przygotowana do druku tak, jak być powinno. Na razie myślę, że kolejna konstrukcja, patrząc tutaj na te drukarki, które mam tutaj obok siebie, no podobnie jest zrobiona jak Anet A8 oczywiście. Oprócz tego, że jest dużo większa tutaj, nie? Jeśli chodzi o samą konstrukcję jeszcze drukarki, kilka słów. Tutaj mamy pręty stalowe 8 mm. Tutaj w tym miejscu, w tych tulejach mamy łożyska liniowe. Czyli tutaj w osi Z mamy z jednej strony jedno łożysko, drugie. Oś X tutaj jest jedno, drugie, trzecie łożysko na dole. I teraz posłuchajcie. Zdecydowanie nie jest to najcichsze rozwiązanie. Tutaj natomiast pręt, śruba trapezowa, nakrętka mosiężna i tak jest wykonane podnoszenie osi Z. Jest to również z drugiej strony i są dwa silniki, więc oś Z jest wykonana na dwóch silnikach, to fajnie. Jeśli chodzi o to miejsce, zupełnie inne niż w znajomych Wam już Enderach. Mamy silnik, jest extruder i tutaj już bezpośrednio jest on wpychany w hotend. Na dole oczywiście dysza. Tutaj jest ściągana ta dysza do chłodzenia. Jest turbina chłodząca i jeszcze jeden wentylator 40 mm. I teraz oczywiście zupełnie inna wersja, ponieważ w Enderach mamy do czynienia z Bowdenem, czyli silnik i extruder jest zupełnie na zewnątrz karetki, a tutaj bezpośrednio wszystko jest w jednym miejscu, co oczywiście zwiększa masę tego elementu, który ma być przesuwany czasami bardzo szybko, prawda? Więc inna konstrukcja, są zwolennicy takich rozwiązań, są zwolennicy Bowdena, do wyboru, do koloru, nie? W każdym razie mówię, że jest to zupełnie inaczej wykonane. Jeśli chodzi natomiast o przesuwanie osi Y, dwa pręty również 8 mm i pasek tutaj zębaty.
Również słychać, nie? No ale takie są uroki właśnie przesuwania na tych profilach liniowych. Łożyska, które tu są zastosowane, są dość słyszalne. I tak jak wspomniałem wcześniej, oś Z podnoszona jest właśnie na tych dwóch silnikach równolegle. Tutaj też z przodu widać, jak został wykonany napinacz paska osi Y. Prosta sprawa. Jeden motylek jest tutaj od spodu, drugi motylek od przodu. Nakręcamy i w ten sposób napinamy pasek. Proste i skuteczne. No i jeszcze ta magnetyczna baza do panelu kontrolnego. Genialny pomysł, to według mnie jest strzał w dziesiątkę. Powinno być to stosowane we wszystkich innych konstrukcjach drukarek. Każdy decyduje, słuchajcie, gdzie ten panel kontrolny sobie chce przyczepić. Przecież tą bazę mogę odkręcić, obrócić, przestawić w zupełnie inne miejsce, tam gdzie będzie mi pasowało. Świetny pomysł. Dobra, nie przedłużając, jeśli macie jakieś pytania do tego filmu lub też propozycje do kolejnego właśnie Aneta 8+, to piszcie, uwzględnię to oczywiście i wrócimy do tematu już niedługo. Do zobaczenia, na razie.